Cześć, witam w kolejnej części z serii Mikrotik od zera. W tym materiale skupimy się na konfiguracji VLANów w różnych wariantach. Materiał podzielony jest na kilka części. Każdy z odcinków opisuje inny przykład zastosowania VLANów. Omówię trzy najczęściej spotykane konfiguracje. Zaczniemy od małego wprowadzenia, czyli trochę teorii o samych VLANach. Jak pamiętacie z poprzednich materiałów, nasz router skonfigurowaliśmy do pracy w małym biurze. W naszym biurze mamy księgowość, zarząd i pozostałych pracowników. Nie chcemy, aby księgowość była w tej samej podsieci co pozostali pracownicy, ale nie chcemy także dokładać oddzielnego switcha. Z pomocą przychodzą VLANy. Dzięki VLANom możemy logicznie odseparować księgowość od reszty pracowników, używając do tego jednego switcha, tworząc coś na zasadzie wirtualnych switchy. VLANy działają w drugiej warstwie modelu OSI, czyli bez użycia routera nie zrobimy komunikacji między VLANami, czyli tak zwanego routingu interVLANowego. VLANy dzielimy na tagowane i nietagowane. VLANy tagowane najczęściej wykorzystujemy do połączenia między switchami. Potocznie nazywane są trunkami. Załóżmy, iż mamy 4 VLANy i dokładamy nowy switch. Nie musisz zestawiać czterech połączeń do każdego z VLANów, wystarczy jeden port skonfigurowany jako trunk. Port na switchu może być przypisany do wielu tagowanych VLANów, ale tylko do jednego nietagowanego. Nie można przypisać np. dwóch nietagowanych VLANów do jednego portu. Porty, które mają tylko jeden VLAN nietagowany, nazywamy akcesowe. W zależności od sprzętu zakres ID, jaki możemy nadać VLANom, mieści się w zakresie od 0 do 4095. Standardy numeracji są bardzo różne. W mniejszych sieciach admini zaczynają od 10 i skaczą co 10. Inni natomiast ustawiają VLANy co 1. To już zależy od Ciebie. No dobra, mam nadzieję, że wyjaśniłem w miarę jasno. Zaczynamy od pierwszego przykładu. Skonfigurujemy 4 VLANy między dwoma routerami Mikrotika. Żeby nie zaciemniać obrazu, przerobiłem konfigurację Mikrotika z poprzednich części, a mianowicie skasowałem adresację DHCP i bridge'a. Lepiej będzie, jak przejdziemy tą konfigurację od zera. Zaczynamy od opisania interfejsów. Możemy to zrobić, edytując ich nazwę bądź nadając im komentarz.
Przechodzimy do utworzenia nowego bridge'a, ale jeszcze bez przypisania portów. Wracamy na zakładkę interfejsów i dodajemy nowe VLANy. Dobrą praktyką jest utworzenie osobnego VLANu do zarządzania. Tworzymy VLAN 100 jako managementowy. Jako interfejs wskazujemy wcześniej utworzonego bridge'a. VLAN ID podajemy 100. W przypadku Bridge VLAN Filtering w zależności od sprzętu VLANy mogą być obsługiwane przez software bądź przez hardware. Wrócimy do tego później przy dodawaniu portów do bridge'a. W analogiczny sposób tworzymy VLAN 10, 20 i 30, zmieniając nazwę i VLAN ID. Teraz przygotujemy adresację dla poszczególnych VLANów. Dla ułatwienia przedostatni oktet adresu będzie tożsamy z numerem ID VLANu. Klikamy w IP, Addresses i znakiem plusa dodajemy nowy wpis. Ponownie zaczynamy od VLANu zarządzającego. W polu adres podajemy 10.10.100.1/24. Bardzo ważne, aby podać maskę wraz z adresem. Jako interfejs wskazujemy VLAN 100-management. Ponownie klikamy w znak plusa i dodajemy adresację dla księgowości, czyli 10.10.10.1/24. Interfejs VLAN 10. W analogiczny sposób konfigurujemy pozostałe dwa adresy. Przechodzimy na IP DHCP Server. Utworzymy trzy serwery DHCP, niezależnie dla księgowości, zarządu i pozostałych pracowników. Podsieć managementową skonfigurujemy ręcznie. Mam nadzieję, że oglądałeś wcześniejsze materiały Mikrotik od zera, ponieważ nie będę ponownie tłumaczył ustawień DHCP. Jeżeli nie, to link masz w proponowanych.
Adresy IP, serwery DHCP utworzone. Możemy przejść do konfiguracji bridge'a. Z bocznego menu wybieramy Bridge, przechodzimy na zakładkę VLAN, klikamy w znak plusa i dodajemy nowy VLAN. Ponownie zaczynamy od VLANu 100. Nasz VLAN 100 powinien zostać przekazany do kolejnego mikrotika jako tagowany. Do tego celu wykorzystamy port trunkowy, czyli nasz Ethernet 5. Przy Tagged wybieramy port 5 oraz Bridge LAN, ponieważ VLAN musi być tagowany na bridge'u i na docelowym porcie. Klikamy OK. Następnie ponownie znak plusa i dodajemy VLAN 10. Podobnie jak w przypadku VLANu 100, VLAN 10 musi zostać zatagowany na bridge'u oraz na Ethernecie 5. Tym razem dodatkowo chcemy, aby w porcie trzecim była podsieć księgowości. Dlatego przy Untagged wskazujemy Ether 3. W podobny sposób konfigurujemy VLAN 20, zmieniając nietagowany port na czwarty. Na tym switchu nie chcemy używać VLANu 30, dlatego tagujemy go tylko na port trunkowy. Przechodzimy na zakładkę Ports i znakiem plusa dodajemy nowy wpis. W pierwszej kolejności dodajemy port trunkowy, a jako interfejs wskazujemy Bridge LAN. Ponownie klikamy w znak plusa i dodajemy nowy port. Chcemy, aby port trzeci był w VLANie 10 jako nietagowany. Także przy dodawaniu portu klikamy w zakładkę VLAN i w polu PVID wpisujemy ID VLANu. W podobny sposób ustawiamy port czwarty, zmieniając ID VLANu na 20. Ok, pierwszy router przygotowany. Teraz przełączymy się na drugiego mikrotika. Wybieramy port Ethernet pierwszy jako połączeniowy, czyli musimy go skonfigurować jako trunk. Podobnie jak w przypadku pierwszego routera, zaczynamy od opisania interfejsów.
Tworzymy bridge'a, ale bez przypisywania portów. Wracamy do zakładki interfejsy i dodajemy VLANy. Numeracja oczywiście musi być identyczna jak na pierwszym switchu. Wszystkie VLANy przypisujemy do bridge'a LAN. Bardzo ważne jest, aby przed włączeniem Bridge VLAN Filtering skonfigurować interfejs managementowy. Przechodzimy na IP, Addresses. Jak pamiętasz, wspomniałem, iż adresację managementową skonfigurujemy ręcznie. Skoro router pierwszy miał adres z końcówką 1, to drugiemu przypiszemy z końcówką 2. Pamiętaj o dodaniu na końcu maski. Dla testów poprzez ping sprawdzimy, czy dobrze konfigurujemy interfejsy, pingując adres zarządzający pierwszego routera. Wracamy do zakładki Bridge i przechodzimy na VLAN. Zaczynamy od dodania VLANu 100. VLAN ma być tylko tagowany, dlatego tagujemy interfejs LAN i Ethernet 1 trunk.
Znakiem plusa dodajemy nowy VLAN o numerze 10. Podobnie jak wcześniej tagujemy dwa interfejsy, ale tym razem wskazujemy nietagowany na port trzeci. Ustawiając wcześniej komentarz, możemy dość łatwo namierzyć, jakie nietagowane VLANy należy przypisać. Pozostałe dwa VLANy konfigurujemy identycznie. Przechodzimy na ports i dodajemy porty do bridge'a. Zaczynamy od trunkowego, czyli Ethernet 1. Jako interfejs wskazujemy LAN, następnie klikamy OK. Przy portach zwróć uwagę na opcję HW. Oznacza, iż port wspiera sprzętową obsługę VLANów. Znakiem plusa dodajemy nowy port. Wybieramy Ether 3, interfejs wskazujemy na LAN, ale tym razem dodatkowo przechodzimy na zakładkę VLAN i w polu PVID wpisujemy numer nietagowany VLANu, czyli 10. Pozostałe porty dodajemy analogicznie, następnie klikamy w Bridge i aktywujemy VLAN Filtering.